Szybka prognoza pogody na dwudziestego piątego grudnia oraz noc. Zapraszam serdecznie, a zaczynamy od ciśnienia. Ciśnienie bardzo, ale to bardzo wysokie. tysiąc czterdzieści jeden hektopaskali w Polsce północno-wschodniej w dzień. No tutaj głowa będzie boleć. Jeżeli ktoś z Was jest wyczulony na tak wysokie ciśnienie, no to może głowa boleć. Polska centralna, południowa, ciśnienie troszkę niższe, tysiąc trzydzieści pięć, tysiąc trzydzieści sześć hektopaskali, ale ma to też swoje plusy. Bezchmurne niebo w województwach centralnych, północnych, południowych. Tutaj troszeczkę więcej zachmurzenia na południu i na północnym wschodzie, jednak nadal będzie to bardzo ładna pogoda. Temperatury bardzo niskie, spadające mocno poniżej zera. Polska wschodnia minus jedenaście, minus dwanaście, Polska centralna minus sześć, minus osiem, Polska północna minus dwa do minus czterech. Jest to oznaką powolnego wzrostu temperatur. Polska południowa troszeczkę silniejsze porywy wiatru od dziesięciu do trzydziestu kilometrów, Polska północna od pięciu do dziesięciu kilometrów, wiatr wiejący z północnego wschodu w kierunku południowo-zachodnim. I przechodzimy. Noc z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego to wędrówka układu wysokiego ciśnienia bardziej w kierunku Niemiec, a więc ciśnienie zacznie spadać, szczególnie nad ranem. Na północnym wschodzie będzie spadało najszybciej i to tam najszybciej pojawi się zachmurzenie, które zacznie obejmować Polskę północną, północno-wschodnią, centralną. Na południu i południowym zachodzie pogoda ładniejsza. Temperatury zaczną wzrastać na północy do dwóch bądź trzech stopni, centrum i południe nadal minus cztery do minus sześciu stopni. I wiatr słaby od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę, właśnie trzydziestu kilometrów. Na północnym wschodzie zacznie wiać mocniej do trzydziestu, a lokalnie czterdziestu kilometrów na godzinę. A więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz. Paweł i Marta. Zapraszam.